Powiedziałeś, Panie, dosyć lęku. Powiedziałeś, kochaj, w tym jest sens. Pokazałeś dziwny świat miłości, w który teraz ponad wszystko wierzyć chcę. Śpiewajmy Panu.
Szczęść Boże. Już w sobotę odbędzie się kolejne 14. spotkanie Trzech Narodów przy ołtarzu na Trójstyku. Gromadzimy się jak co roku od tych 14 lat, aby prosić Pana Boga o pokój, o zgodę, o jedność pomiędzy naszymi narodami, w naszych rodzinach, parafiach, tam gdzie żyjemy. W czasach, które tej modlitwy o jedność i o pokój szczególnie, szczególnie potrzebują. Nasze spotkanie rozpoczynamy w parafiach, w których żyjemy. Więc tu na Trzycatku w Jaworzynce, Czesi w Herczawie, w kościele i Słowacy w parafii Czerny. My zaczynamy u Matki Bożej, tak jak każda matka, ta Matka Boża Jezusa Chrystusa, będąc naszą matką, chce, abyśmy byli jedno. Matka dba o rodzinę. Chce, aby dzieci się kochały, dbały o siebie. Dlatego z nią ruszymy w sobotę, 24 sierpnia o godzinie 9:15 tu, stąd, z kościoła Matki Bożej Frydeckiej, na spotkanie naszych braci i sióstr z Czech i ze Słowacji. Zapraszam na to spotkanie szczególnie, bo są też szczególne czasy. Pamiętajmy, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Tam, gdzie jest Boże dzieło, tam jest jedność, tam jest zgoda. I chciejmy tę zgodę jako chrześcijanie, tak szczególnie pod sztandarem Jezusa Chrystusa i Jego Matki budować.
Zbłękitniałe oczy Twej miłości dają duszy wielką radość, kochać chcę. Śpiewajmy Panu tę pieśń jedności, w której kochać Wszystkich tak jak On. Chcemy żyć w prawdzie, wierze i miłości. Chcemy stworzyć w Bożym świecie wspólny dom.
Chcemy stworzyć wspólny
Śpiewajmy Panu tę pieśń jedności,
Tę pieśń jedności,
której kochać chcemy wszystkich tak jak On. Chcemy żyć w
Ten symbol, który przed chwilą widzieliśmy, starożytny symbol złożony z greckich liter, oznacza Chrystusa, który jest pokojem, pax. Dlatego chcemy przyjść w sobotę do Niego, jako do źródła pokoju, aby o ten pokój Chrystusa prosić, aby nam błogosławił i o to, abyśmy sami stawali się ludźmi pokoju. Niech też ta nowa podłoga tej kaplicy, wykonana z kostki, i ta mozaika przemawia do nas i przypomina nam, kiedy tu może będziemy przychodzić. Przypomina nam o tym, że mamy w świecie stawać się źródłami pokoju. Zapraszam Was wszystkich jeszcze raz i moich parafian, całą naszą wspólnotę parafialną, wszystkich z całego dekanatu i spoza, aby ten czas nas tutaj zgromadził, połączył i aby ta modlitwa z mocą poleciała z naszych pięknych groni ku niebu. Mam nadzieję. Do zobaczenia. Do soboty.
Modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza.